Otwieranie ciszy. Część czwarta. osiemdziesiąte pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Aleksandra Fredry w Warszawie. Ulica Miła to jedna z najważniejszych ulic zarówno w historii dzielnicy żydowskiej, jak i w historii getta warszawskiego. To tu znajdowały się bunkier Anielewicza, siedziba żydowskiej organizacji bojowej. To tu tłoczyli się Żydzi prowadzeni na Umschlagplatz. To tu miała miejsce ogromna selekcja wszystkich pozostałych przy życiu mieszkańców getta, zwana Kotłem na Miłej. Początek ulicy Miłej miał opinię zamożnej. Od frontu mieszkali właściciele sklepów z nalewek. Przedłużenie jej, zwane Nowomiłą, skupiało biedotę. Rzemieślnicy, handlarze, przekupki, bezrobotni, ludzie nieokreślonych, a wielce podejrzanych zawodów zapełniali tę ulicę. Przed wojną w tym miejscu znajdowały się kamienice o numerach dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć. Po wojnie zmieniły się nie tylko wygląd i atmosfera ulicy Miłej. Została zmieniona także siatka ulic. Dawna ulica Zamenhofa przebiegała między dzisiejszym ogrodzeniem szkoły a sąsiednim blokiem. Dzisiaj przy ulicy Miłej siedem mieści się Liceum Ogólnokształcące imienia Aleksandra Fredry.
Oczywiście czytanie książek historycznych czy lektur szkolnych o tematyce wojennej pewnie nie jest dla młodzieży wystarczająco inspirujące. Taką inspirację można znaleźć wtedy, kiedy dotyka się historii, kiedy jest ona na wyciągnięcie ręki, kiedy można uczestniczyć w pracach archeologicznych albo rozmawiać ze świadkami historii. I to jest, myślę, najciekawszy sposób na poznawanie historii tego miejsca.
Obecnie w pobliżu liceum prowadzone są wykopaliska archeologiczne, które dostarczają wiele ciekawych informacji na temat codzienności w getcie.
Właścicielem kamienicy przy ulicy Miłej dwadzieścia trzy był Majer Munk. W czasie wojny znajdował się tu punkt dla uchodźców i kuchnia ludowa. Z książki telefonicznej na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy trzydziesty dziewiąty dowiadujemy się o istnieniu w tym budynku lecznicy specjalistów. Przyjmował tu Józef Celmeister, doktor chorób kobiecych i akuszer. Celmeister urodził się dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Warszawie. Po wojnie zmienił nazwisko na Niemirski i wstąpił do drugiej Armii Wojska Polskiego, gdzie pracował jako chirurg. Zmarł siódmego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Kamienica przy ulicy Miłej dwadzieścia pięć należała do Jakuba Atlasa, który prowadził w tym miejscu wytwórnię sprzączek, haftek drucianych i wyrobów metalowych. W czasie wojny znajdował się tu sklep rozdzielczy prowadzony przez Fleischmana. W budynku mieściła się również filia przedsiębiorstwa pogrzebowego Ostatnia Posługa. Zakład prowadzony był przez Icka Izaksona i Noecha Pinkierta, brata Modela Pinkierta, zwanego Królem Nieboszczyków. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w dniu wybuchu powstania, giną Fleischmann w wieku czterdziestu pięciu lat i osiemdziesięcioletni Noech Pinkiert. Czynszowa kamienica przy Miłej dwadzieścia siedem w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym była własnością Abrahama Feinbauma. W czasie wojny mieściły się tu siedziba Cukunftu oraz zakład jubilerski Greinsteina. Zamieszkał tu również pod numerem czterdziestym drugim przesiedlony do getta ceniony grafik i malarz Adam Herszaft. Artysta urodził się dwudziestego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w Warszawie, gdzie ukończył Szkołę Sztuk Pięknych. W swoich pracach stosował różnorodne techniki. Zasłynął głównie jako portrecista i pejzażysta. Emanuel Ringelblum w kronice getta warszawskiego wspominał, że atelier Adama Herszafta spaliło się w czasie wojny. Zginęły wyjątkowo piękne akwarele. Adam Herszaft w czasie wojny pracował w zakładzie zaopatrzenia gminy. Niestety w czasie wielkiej akcji deportacyjnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku został zapędzony na Umschlagplatz oraz wywieziony i zgładzony w Treblince.
W kamienicy przy ulicy Miłej dwadzieścia dziewięć, Zamenhofa czterdzieści osiem przed wojną mieściły się firma Elektrosprzęt, sklep żelaza Lausera Goldstera, skład apteczny prowadzony przez Roszkowskiego oraz sklep z wędlinami koszernymi Goldfarba. W czasie wojny znajdowała się tu także siedziba grupy bojowej Droru pod dowództwem Berla Broide. To właśnie przy Miłej dwadzieścia dziewięć mieścił się sztab główny Żydowskiej Organizacji Bojowej, który z czasem został przeniesiony na Miłą osiemnaście.
Bunkier na Miłej osiemnaście został ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wykryty przez oddziały niemieckie tłumiące powstanie w getcie, prawdopodobnie przez donos.
Emanuel Ringelblum w kronice getta warszawskiego tak wspomina Miłą dwadzieścia dziewięć czasu wojny. W tych dniach na rogu Zamenhofa i Miłej wstrząsający wprost widok. Stłoczona grupa Żydów, dziewczyny i dzieci handlują, targują. Brudne, umorusane, wygłodzone twarze. Taka ogromna masa ludzi na ulicach, że nie sposób przejść. Handluje się głównie chlebem, zapałkami, papierosami. Tego obrazu nie można zapomnieć. dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wybucha powstanie w getcie.
Na muralu widzimy młodego Marka Edelmana, jednego z przywódców żydowskiej organizacji bojowej, który wyłania się z wyłomu w murze. W prawej ręce trzyma żonkil, symbol pamięci o powstaniu w getcie warszawskim.
Żaden z nich nigdy tak nie wyglądał. Nie mieli karabinów, ładownic ani map. Poza tym byli czarni i brudni. Ale na pomniku jest tak, jak pewnie być powinno. Na pomniku jest jasno i pięknie.
Jesteś teraz na Placu Bohaterów Getta, który tę nazwę otrzymał w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Mieści się tuż przy Muzeum Historii Żydów Polskich Polin. Już po zakończeniu wojny w tym miejscu zaczęły się pojawiać pomniki poświęcone powstaniu w getcie warszawskim.
Dzisiejsza ulica Miła nie przypomina tej dawnej przedwojennej, tłocznej i gwarliwej, gdzie skupiało się życie dzielnicy żydowskiej. Jest cicha i kameralna. Nie ma śladu po kamienicach dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć, a jedynym dowodem na istnienie getta i tego, co działo się tutaj w czasie powstania, jest kopiec Anielewicza widoczny z okien szkoły. Poza tym bloki z różnych powojennych okresów, drzewa, klomby i trawniki.